Kiedy ona się obudzi? Nigdy żadnej imprezy w akademiku nie przegapiła. Jeszcze. Myślę, że nie będzie na mnie zła, że korzystałam z jej laptopa i pożyczyłam ciucha. Na pewno nie będzie na mnie zła. O Jezuniu. O, jestem w akademiku, dobra, schodzę. Cześć, Roza. Jezuniu, bałam się, że nie obudzisz się. Serio? Czemu jesteś tak przyszykowana i z moimi ciuchami? Przepraszam, a mogłam pożyczyć? No oczywiście, że tak. A korzystać z twojego laptopa? No tak. Impreza nie zgadnę. No. Leć się ubierz. No. Akademik, akademik. Już. Bardzo szybko. Bierz swój telefon. Uciekam na imprezę. No. Okej. Na pewno jest impreza? Tak, tylko dla niektórych pokoi. No bo wiesz. No. Dla naszej całej klasy jest tylko. Może jeszcze dla innych osób. Aha, spoczko. Czekaj na mnie. Okej. Ja mój telefon. Ja chciałam powiedzieć tablet. O, od kiedy tutaj jest? Tak już przez 3 dni. No. To tak jest. Dobra, chodźmy już. No. Gdzie ta impreza? Gdzie? Chodź za mną. No. Czekaj, a będzie tam Tom? Niestety tak. No, ten tego jest było. No. Na tych wakacjach było tak ekstra. O Jezu, nie. OMG. Co? Wow. Co? Co się stało? Że mam krzyż na nodze? Nie, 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 co ty? Wow, nigdy cię jeszcze nie widziałam w tej szkole tutaj. No ja też. No wiem. Jestem tutaj nowy i chodzę do waszej klasy. Tak? No. Za chwilę na pewno banda chłopaków przyjdą.
Okej, to ja sobie coś stanę. Niesamowite, masz białe oczy. Nie wiem. Jakaś taka genetyka mojej mamy. No. O, Jezus, diabeł idzie. Serio? Jakaś dziewczyna przebrana za diabła. Ona jest diabelska. Niech zgadnę, rządzi wami. No. Dziewczyny, z kim gadacie? To jest nowy w naszej szkole. Spokojnie. Eee. Nie miałyście z nikim gadać, oprócz ze mną. Ty. Podchodzisz tu już. O Jezu, panna porządna się tutaj znalazła? <laughs> No, co to jest? Arioch? O, Jezuniu. Kiara? Z tobą nie skończyłam gadać. Nie rozumiem. Co tu się właśnie stało? Arioch. Aha, teraz już rozumiem. Cześć, Arioch. Cześć. Mój przyjaciel. Białe oczy. Niebieskie oczy. Kurczaczek! Z tobą nie skończyłam rozmawiać, a ty się odwracasz. No i coś ci to przeszkadza? Owszem. Tak. No, czego chcesz? Nie rozmawiaj z moimi przyjaciółkami. One ciebie nie lubią. Prawda, dziewczyny? A, tak. Mamy ciebie dosyć. Ty się ciągle tylko nami rządzisz. Odchodzę z popularsów. Ja też. A, ja idę stąd. O matko. Dobra, po prostu chodźmy już na tą imprezę. Impreza jest jakaś? To jej się da ładnie ubrać, wiem w co. Skarbie, co to był za dok? Nie nazywaj mnie tak. Jezuniu, przepraszam za tamto. Wybacz. Nie. Wybaczysz czy nie? Masz wybaczyć, rozumiesz? Nie krzycz na nią, nie rozumiesz? Ona z tobą nie chce chodzić. Idzie twoja dziewczyna, z nią sobie porozmawiaj. Ech, on nie jest ze mną.
Skarbie, zobacz, jakiego fajnego laptopa znalazłam. Żartuję, to jest mój. Czemu powtarzasz rzeczy, które ja mam? Ty mi na początku ukradłeś chłopaka. Dajcie sobie dziewczynę z siana. Ty najbardziej. Odejdź sobie. Cześć, jestem. No hej. Co on ci robi? Po prostu mnie zdradził i teraz mówi, że tak nie było i mam do niego wrócić. Arioch? To ty? Po tylu latach. Chodź, idziemy stąd. Na imprezę! Nie znam cię. To ja, Bella. Nie pamiętam żadnej Belli. Czekaj. Sobie później porozmawiamy. A ty jesteś w ogóle w moim pokoju. Aha, dobra, spoczko. Ja idę na bibkę. Bibka, bibka. Idziemy, moje panie? Oczywiście, że tak. No chodź, Roza. Roza. Okej. Gdzie jest muzyka? Bo ja wiem. Może dlatego, że nie masz całej klasy. Ciekawe, jakie Pokemony są. <gasps> Snorlax? O, jest! Ojeny. O, tu jest. Hej. O, cześć. O, przyszłaś. Dobra, chodź. No. Jej. No hej. Cześć, skarbie. Ty tam? Hej. Cześć. Ała.
Chodźcie, pójdziemy gdzieś w jakieś inne miejsce. Chodźcie tu. No właśnie, tutaj było dobrze. No właśnie. Wiem, dobra. Przestańmy się przemieszczać. No właśnie.
Hello, it's me. I was wondering if after all these years you'd like to me to go over everything.
O, jakaś fajna muzyka. Juhu!
They say the time's supposed to heal ya, but I ain't done much
Don't me.
Hello,
Oh,
can you
hear me?
I'm in California
Bla, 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 bla.
We were young
Girl.
and free. I've forgotten how it felt before the world fell at our feet. There's such a difference between us and a million miles. Hello from the other side. I must have called a thousand times to tell you
I'm sorry.
For everything that I've done, but when I call
you never take you the home. Hello from the other side. And we still the other side. To tell you I'm sorry.
For breaking your heart, but it don't matter. It clearly
La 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 la. More.